Znajdujemy się na targach edukacyjnych, które organizowane są dla uczniów trzecich klas gimnazjum, aby pomóc im w wyborze dalszej drogi życia. Cześć, z jakiej szkoły do nas przyszłaś?
Z gimnazjum numer 5 w Lublinie.
A jaka szkoła Cię interesuje?
2-3.
A co takiego Cię zainteresowało w naszej szkole?
A chciałabym iść do klasy biologiczno-chemicznej. Słyszałam, że bardzo fajna, interesująca.
Znaczy, w sumie ja nie jestem w tej klasie, ale uważam, że jeżeli chodzi o poziom i ogólnie zainteresowanie jest duże tą klasą. Dziękuję Ci.
Dziękuję również.
Cześć, z jakiej szkoły do nas przyjechałeś?
Przyjechałem z gimnazjum z Mętowa imienia Jana Pawła II.
Które stanowisko zwróciło Twoją największą uwagę na tych targach?
No, duże zaskoczenie wywołało u mnie 14 liceum oraz szósteczka i 23.
No to bardzo ciekawie, 23 mówisz. No dobrze, to w takim razie zapraszam Cię jeszcze raz na nasze stanowisko. Dojrzyj dokładnie oferty i zapraszamy do 2-3. Dzięki.
No, dziękuję.
Cześć, z jakiej szkoły przyszłaś?
Z gimnazjum numer 16.
Powiedz mi, jakie stanowisko przyciągnęło Twoją największą uwagę?
Liceum numer 5.
Co takiego zainteresowało Cię w tej szkole?
Ciekawe profile klas.
W takim razie zapraszam Cię jeszcze do 23 liceum i życzę miłego dnia.
Dziękuję.
Jesteśmy z 14 ELO.
A duże zainteresowanie waszą klasą wojskową, fotograficzną?
Myślę, że przeprowadziliśmy pokazy, myślę, że bardzo fajnie wyszły i wpłynęły na wielu gimnazjalistów, którzy podejmą prawidłową decyzję, przystępując do nas do szkoły.
No jednak myślę, że to jakiś ktoś, kto jest zafascynowany wojskiem, to jest dobre wyjście. A więc w takim razie dziękuję Ci bardzo. Targi cieszą się dużym zainteresowaniem wśród młodzieży. Jest zorganizowanych dużo konkursów i występów różnych szkół.
Cześć, a ty jaką szkołę reprezentujesz?
Zespół szkół numer 5.
Także. A ty gdzie się nauczyłaś tak ładnie tańczyć?
Swoje umiejętności szkole tutaj w naszym zespole szkół numer 5, ale jestem reprezentantką szkoły tańca Modern Jazz.
No już nam kolega powiedział, że duże zainteresowanie jest waszą szkołą, stoiskiem tutaj na targach.
Oczywiście dostaliśmy wyróżnienie, jeśli chodzi o nasze stoisko.
Dziękuję za wywiad. Cześć dziewczyny, jaką szkołę reprezentujecie?
Cześć, jesteśmy z zespołu szkół numer 1 Podwale. Reklamujemy technikum i liceum, mamy duży wybór klas, serdecznie zapraszamy.
Duże jest zainteresowanie waszą szkołą?
Tak, jest duże, przychodzą się pytać o szczegóły, biorą ulotki, także nie narzekamy.
O, to dobrze, dzięki za wywiad.
Cześć, interesuje Cię liceum czy bardziej technikum?
Liceum.
Może jakiś konkretny profil?
Biolchem.
W takim razie, jakie szkoły Cię interesują?
Dziewiątka i piątka.
Wiesz co, to zapraszam Cię jeszcze do naszej szkoły, do 23 liceum ogólnokształcącego i życzę miłego dnia. Dzięki.